Dzień dobry, witam Was po świątecznej przerwie. Wszyscy najedzeni, więc trzeba spalić kalorie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać podstawowy rower górski w naszej ofercie, Marlina 4. Marlin jest to podstawowa kategoria rowerów górskich w naszej ofercie. Cyfra oznacza osprzęt, natomiast nazwa Marlin oznacza konstrukcję ramy. Marliny są dla osób, którzy chcą zacząć swoją przygodę z jazdem na rowerze górskim, chcą dojeżdżać do pracy, chcą spędzać weekendowo czas na rowerze, nie chcą wydać dużej kasy na rower, chcą spróbować, czy to w ogóle jest coś dla nich. Sama konstrukcja ramy już jest tak zrobiona, że pancerze mamy schowane do wnętrza ramy, więc ładnie estetycznie bryła roweru wygląda. Przy wchodzeniu, schodzeniu czy jakimś upadku nie wyrwiemy tych pancerzy. Najważniejsza rzecz, o której nie myślimy przy zakupie, to brud się nam tak szybko nie dostaje do wnętrza ramy, więc rower nam dłużej służy. W samej ramie mamy wymienny hak przerzutki, czyli jakbyśmy uszkodzili ramę, wygięli przerzutkę przy jakimś upadku, co się nam może zdarzyć po miesiącu użytkowania albo po 10 latach. Wymieniamy sam hak, nie wymieniamy samej ramy. W ramie tak samo są dedykowane specjalne otwory pod błotniki, pod bagażnik, żeby nie stosować tego typu obejm, które naruszają konstrukcję ramy. I tutaj z drugiej strony pokażę, tak samo jest dedykowane miejsce na nóżkę, żeby nie stosować tego typu obejm, bo one naruszają konstrukcję ramy, a w Treku mamy dożywotnią gwarancję na ramę na pierwszego użytkownika. W ramie też jest bardzo fajnie zastosowana guma, taka wklejona, żeby łańcuch nam nie obijał ramy, czyli raz, żeby nie było odprysków lakieru i żeby nam tłumiło drgania. To jest podstawowy rower, więc jest na bardzo podstawowym osprzęcie, ale całej grupie Shimano. Jest on na wolnobiegu shimanowskim. Mamy tutaj 7 biegów z tyłu i 2 z przodu. Suport jest na kwadrat tradycyjny, ale suport, korbę, zębatki, przerzutkę przednią, przerzutkę tylnią, kasetę, łańcuch, manetki mamy shimanowskie. Hamulce tutaj mamy zastosowane tarczowe, ale mechaniczne. Uczciwie muszę Wam powiedzieć, że z mechaniką jest tak, że działamy siłą mięśni, nie siłą tłoka i musicie mieć świadomość, że trzeba tą linkę podciągać, bo ona się będzie nam wyciągać. Nie ma problemów przy osobach, które ważą do 70 kg, natomiast jeżeli mamy cięższe osoby, zawsze ich o tym informujemy. Amortyzator mamy tutaj zastosowany Suntoura, podstawowy elastomerowo-sprężynowy. Elastomer to jest nic innego jak utwardzana guma, sprężyna, on nam pracuje, to jest amortyzator bez blokady skoku.
Co jeszcze z takich rzeczy? Reszta komponentów jak koła, opony, siodełko, sztyca, kierownica, mostek są marki Bontrager, czyli marki należącej do Treka. Chwyty tak samo ergonomiczne, które podpierają nerw łokciowy, żeby nam ręce nie drętwiały. My ten rower przed wydaniem Wam ustawiamy do Waszej pozycji, do tak zwanego rozmieszczenia masy ciała, czyli BMR. Robimy wszystko, żeby Wam sprawiał przyjemność, a nie ból. Zapraszamy do Was. 2700 zł za taki rower. Uważamy, że to jest uczciwa cena. Możecie swoją zacząć przygodę weekendową i nie tylko weekendową na rowerze górskim. Dziękuję.